Kamera, widzowie. No dzisiaj zaczynamy nową serię od nowa. Gramy od nowa małpki. I naszym celem będzie uzbierać po prostu czegoś, czego mi nigdy się osobiście nie udało. Czyli milion golda. Milion golda. No i jeszcze i my jesteśmy na nowym koncie. Nowo stworzonym koncie. Nie, nie, nie. E, tutaj nie, snajper nie. E, tak. I najlepsze, najlepsze taktyki, już mówię. Tutaj myślę, że tej oczywiście oczywistą taktyką będzie, którą nie będę robił, jakby nie mam małpek, żeby to, nie mam upgrade'ów, żeby to zrobić, tutaj totalnie nic nie mam. Totalnie nic nie mam. Nie mam upgrade'ów, żeby to zrobić, co jest najważniejsze, nie mam upgrade'ów. Dlatego tutaj myślę, że będziemy się głównie posługiwać tutaj magiem. Jest takim wykwalifikowanym bardziej, zrobionym magiem, po prostu takim, wiecie, gość robi tutaj post taktykę pod snajpera, więc... A przy okazji gram na najtrudniejszym możliwym trybie, więc... Ponieważ tutaj nie mogę wysłać balonów, więc ten Regrow Rainbow Rush, on mi nic nie da. Boże, ja tutaj tylko tyle zarabiam, tu... Boże. Rainbow Regrow Rush to jest takie... Jakby nie mogę tego zrobić. Tutaj myślę, że Kamo dopiero robi. Kamo się akurat robi dopiero w szóstej rundzie, więc... Dobijemy do setki i robimy razy piętnaście. Jakby to jest dobry znak, że też jakby nasz przeciwnik nie jest jakiś super zaawansowany. Ja nikogo nie obrażam, ale ja, mam se ja też nie chcę nikogo obrażać, ale ja mam setki godzin w tej grze. Ja tutaj mam co najmniej z dziesięć, ja mam tutaj co najmniej zagran- tysiąc zagranych gierek. Kilka tysięcy zagranych gierek. Więc jakby to też jest mocno, są też moje umiejętności. Gdy nam coś przejdzie, to mnie naprawdę nie interesuje, naprawdę. Naprawdę mnie nie interesuje. Bo jakby i tak za chwilę sobie postawimy po prostu ninja małpkę dwa tysiące na dwa tysiące ninja małpkę i nie będziemy nic przenikać. A w sumie dobra, uzbierajmy do tysiąca i zróbmy sobie od razu, wiecie, upgrade taki solidny.
Tak, kusi jakby, żeby po prostu klikać ciągle. No ale nie, tak się nie robi, tak się nie robi. To jest, to jest nieludzkie po prostu. No wyjść, dawaj tą błyskawicę. A nie, przecież ja nie mam tej błyskawicy kupionej jeszcze. To nie, to najpierw sobie kupmy błyskawicę. Bo ona się strasznie, ona jest strasznie potężna. Ona jest strasznie potężna. Jak widzicie, gość sobie nie radzi, on ma już połowę H P zbitego. Sprawa to jest naprawdę trudny tryb. Ja nie mówię, że nie, ale po prostu... Kurde, kusi sobie teraz, no bo zbierzemy to naprawdę teraz kasę dwa razy szybciej, więc... To zamiemy postawić. Nie, dobra, na razie nic nie przechodzi. Jakby takie balony wiadomo, że będą przechodzić, po prostu my nie mamy, bo my nie mamy kasy, dlatego one przechodzą. Widzicie? One po prostu mu też przechodzą. Dopóki one też mu przechodzą, to ja się nie martwię. O Boże, faktycznie one tak przechodzą tragicznie, tragicznie, że ja powinienem jakieś tej środki stosować już, Boże. Zagapiłem się. czterdzieści H P. Chodź. Łocie panie, to się zagapiłem solidnie. Dobra, jakbym teraz mu... Ja bym teraz mu zrobił takiego solidnego Rainbow Regrow Rusha. Regrow Rainbow Rusha. I było tak, kłopoć tak by było. Dobra, wygrana, easy. Już była taka chwila niepewności. No. Nie, o, tak, zgadza się, gość, zgadza się na powtórkę tej gry. Fajna gra. Jakby gość widzi, że ja mam jakby siedemdziesiąt pięć procent jakby, no może trochę mniej, ale zwycięstw. Nie, chyba gramy normalnie. Mortar nie jest jakiś dobry, to też trzeba wspomnieć. Od razu robimy sobie upgrade za pięćset i stawiamy darta. Pewnie wydaje wam się to głupie, co ja teraz robię, ale uwierzcie, że to jest naprawdę mądre, ponieważ... Ponieważ, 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 co ja chciałem powiedzieć. Naprawdę, ja zapominam czasami, co chcę powiedzieć. Yy, ponieważ po prostu mam wtedy przewagę terenu. Mam przewagę czegoś.
To, co ja robię, postawienie darta za jakiś czas zmieni mi grę. O, to, to z biegiem czasu zmieni mi grę. To sprawi z biegiem czasu, że ja wiem, że ja to wygrałem. Takie szczegóły są często jakby... Te balony, które mu przechodzą. One, zaraz, one są takim, takim wrednym czymś, co przez cały dzień cię po prostu denerwuje. I ty po prostu tego nie chcesz. A ty ja, jakby też mnie martwi, też trochę mnie denerwuje to, że one tak przechodzą sobie. Ja sam zrobić z drugiej strony. A nie mam zasięg, to dobra, to... Dopóki będą przechodzić po właściwej stronie, to nie ma problemu. No liczy się tylko to, żeby nie przeszły. To jest jakby... Jak, dopóki nie przechodzą, to naprawdę jestem... Dopóki nie przechodzą, jestem na lepszej pozycji. Jakby nawet takie najmniejsze zbicie będzie mieć potem skutek. Jakby teraz to jakby mi i tak nic nie robi, więc chyba źle to zagrałem, ale... Dobra. Teraz tutaj maga tego postawić odpowiednio. No, mamy tutaj maga też, więc... sześćset to on będzie uzbiera mi na kamo, widzę nie kamo. Na to by się był przydał uzbierać. Gość widzę, że tutaj też sobie no, no jest z ekonomią dalej ode mnie, ale... Ale jest, ale ma tragedię z obroną, to trzeba to wspomnieć, bo jak będę tylko minusy patrzeć, no to jak mam niby zobaczyć też plusy, no. Już no to jakby wydał więcej też myślę. Jakby, widzicie, on tutaj ma, widać tą różnicę sił pomiędzy mną a nim. Widać, że jakby ja jestem silny, widać po prostu tą różnicę. Tym, że ja jestem po prostu silniejszy, widać to. Jakby ja wiem, że wy możecie tego nie widzieć, ale naprawdę to widać.
Wiecie, bo on ma już tak jakby, te balony już mu tak grubo przechodzą. A mi to one praktycznie jakby to jest nic. To jest naprawdę nic. Jakby za chwilę sobie postawimy pio... W sumie już to mogę zrobić. Po prostu sobie postawić błyskawicę, sztorma. Dobra, dawaj tego sztorma jeszcze. Dawaj, dawaj, dawaj. No, jesteśmy już na tym poziomie, co chciałem osiągnąć. Teraz jeszcze tutaj sobie postawimy ninja. I on będzie jakby brać na cały tej... Jakby to, że naprawdę tracimy H P, to to jest nic. Postawimy sobie tutaj ninja, pergamin oczywiście tutaj. Tutaj myślę, że jakby dopóki jakby... My jakby ważne jest to, żeby łapać jak najwięcej zasięg. To zapamiętajcie, że to jest jakby najlepszy dla początkujących, taki jest to najlepszy ninja i robić ich dużo. Nie robić tego upgrade'u, bo on jest po prostu... Jak już macie tutaj z dziesięć ninja, to wtedy robicie na każdym z nich ten upgrade. Ale ja tego nie robię, ponieważ ja nie jestem początkujący. Ja mam tutaj kilkaset gier. Właśnie to jest dwieście przychodzą, to jest naprawdę dużo. To jest naprawdę dużo. To jest strasznie dużo. No widzicie. Czy gość się zgodzi na jeszcze jedną grę? Nie, no tak też myślałem w sumie, bo jakby to byłoby upokorzenie. Jakby lubię tak dogryzać niektórym graczom, jakby lubię wytykać graczom błędy, które one, oni popełniają. Lubię wytykać właśnie błędy. To jest jakby przepiękne, że jakby mogę, wiem, o, to jest dobra mapa. Ale to jest długa mapa, więc nie. A no nie, bo też tutaj sobie poradzimy magii, to nie. Myślę, że go, to jest jakby najlepsze połączenie, to jest taktyka mistrzowska. Dartling Gun jeszcze. Super. Dartling Gun, on jest taki, nie powiem, że O P, bo on jest słaby, ale on jest taki dobry.
Dobra, tutaj robimy też Fireballa. To są... Tak, to jest wasz mag. To jest po prostu wasz mag. I jeszcze ten, robicie sobie jeszcze ten upgrade i jakby... No, i nic, po prostu stoicie i spamicie w ten klawisz. Ważne jest to, żeby jakby wysłać balony przed waszym rywalem. Ponieważ trudno to wytłumaczyć jakby. Ale balony, które lecą na samym początku, a nie, to jest krótka mapa. Nawet to jest krótka mapa musi. Balony, które lecą jakby z tej strony, tak od razu, przez całą mapę, one jakby mają więcej. Jak pierwsi wyślecie balony, to jakby jesteście na prowadzeniu, tak jakby. Po prostu jesteście lepsi. Teraz Stormbreak. Jakby nieważne, co on wyśle, po prostu Rainbow Rush. Rainbow Rush to jest taka potęga, którą po prostu można tak łatwo zlikwidować. Ponieważ trudno się obronić przed Rainbow Regrow Rushem, co będę powtarzać przez całe filmy. Rainbow Regrow Rush to jest takie, to jest po prostu tarcza obronna każdego noba, każdego początkującego gracza. Blue Gunner, to jest, zapamiętać to połączenie. Blue Gunner i Max piorunem lub z tym upgrade'em. To jest po prostu takie przepiękne. Tutaj, a myślę, że tutaj najlepiej jest właśnie zainwestować w, tak powiedzmy sobie, najpierw pięćset, kupić sobie Dumplinga na Firsach. Tutaj sobie zainwestować w to.
Wiesz? Kochany piesek nasz.
No, zainwestujmy sobie w sumie, tak jak tak myślę, to tak to się opłaca zainwestować.
Kochana babci. Kochany piesek jej kupił.
Może ja przecież nie mam tego drzewka u Dumplinga, nie mam tego upgrade'u. Ale w sumie no i tak on jest dobry. On jest samym, on jest też dobry. No to też trzeba mu przyznać, że nie najgorszy, powiedzmy sobie.
Wiesz?
Tutaj to postawmy sobie ninja. To ninja też sobie możemy postawić, on jest dobry.
Nasz piesek, kochany jest
W sumie tak jakbyśmy zrobili na niego atak kamo, i wiecie, ceramików kamo, to też mógłby wypalić.
Nasz kochany pies.
A do Rainbow Regrow Rusha potrzeba kasy, to też jest taki minus. Jakby najlepsza taktyka, no to tak jak mówię, jest postawić takich ninja i liczyć, że będzie się mieć szczęście. Czy on ma obronę stalowe? No ma obronę stalowe, też myślę.
A tu Karuś teraz czeka.
Rainbow Regrow jakby to są naprawdę, to jest potęga, tak jak mówię. O, mam pięćset, pięćset przychodów co turę, więc...
To postawmy sobie dwóch ninja. Ja go już go sobie zostawmy, bo nie mogę go sprzedać, bo stracę na tym tylko. Na tym tylko stracę. On będzie myśleć, że wszędzie mam to ulepszone tak samo, ale bo jakby to wygląda tak samo, serio. Serio. Dobra. To jest jakby nasza obrona na następne pięćset rund. O, możemy zrobić już Rainbow Regrow Rusha. Ale to się nie uda, bo ma gość ma dwóch magów, więc musimy czekać na... Choć w sumie sprawdźmy coś. No tak myślałem. Ale ogólnie to jakby miałem taki pomysł, żeby wysłać na niego jakby całego... No jakby on ma obronę na kamo, więc jakby kamo nic by nie dała, taki sam Rainbow Rush to jest naprawdę dużo. Też ceramiki moglibyśmy mu wysłać. Dużo ceramików. Jakby on ma właśnie tutaj dużo trzech magów. A, to w sumie nie będę gorszy, to postawmy sobie czterech. On ma już trzech magów z piorunem, więc jakby... Widzę, że też nie ma trzeciego tiera u maga, bo tak to by postawił sobie, tak jak mówię, to drzewko i... O tak, przecież możemy postawić sobie tego. Tego i będziemy nim sterować oczywiście. Na początek, na początek bez sterowania. No i lecimy teraz tutaj. Inwestycja. Gość na mnie nic nie wysyła, więc jakby jego przychód to jest nadal dwieście. Nie no, pewnie coś tam wysłał, ale jego przychód to maksymalnie to jest czterysta. A mój przychód to jest aktualnie prawie tysiąc. A nie, jednak jest szansa, że coś wysłał, ale minimalna, więc jakby...
Karuszel. Karuszel. No karuszel.
I czy on na mnie czegoś nie wysłał? To tak wygląda, jakby coś na mnie wysłał, ale ja nie wiem co. No, mamy tysiąc. Tysiąc dwa. To i wiadomo, kupmy sobie takie. Zabezpieczenia po prostu atomowe.
Kupmy sobie coś fajnego. Czyli czterech magów. Pełn czterech potężnych magów. Gość widzę, że tutaj ma albo custom małpkę, albo sobie kupił miejsce na... Tutaj postanowił, tutaj zróbmy sobie... Ej. Ja bym postawił mu teraz, jakby zrobił taki atak zonga. Bo on by sobie ogólnie z tym nie poradził. Dobra, ale kupmy sobie dwa i od razu potem przykryjmy to ceramikami. A ceramiki też mi odejmą.
Zaraz pójdzie.
Musimy mieć pięć tysięcy.
Poczekaj chwilkę, dobrze?
No mam pięć tysięcy, wysyłamy dwa i teraz jeszcze teraz przykryjmy to trzy, dwa, jeden i przykrywamy teraz to ten, tymi. Jakby gość sobie nie poradzi. Nieważne co on postawi, on sobie nie poradzi. No on, nieważne co on postawi, on sobie nie poradzi, bo z tego jeszcze wlecą moaby. No, mamy też Dantlinga dobrego. Bardzo dobrego Dantlinga. Zaraz będziemy mieć rakiety, więc jeszcze gość jakby... Tym bardziej gość próbuje, tym on bardziej uniemożliwia sobie to zadanie. No, jeszcze Rainbow. Kurde, no faktycznie one sobie dobrze radzą, jak tak patrzę. Wiktory. No, czy ktoś chce jeszcze? Jakby ja nie domyślam się, jakby ludzie właśnie jak widzą, że ktoś po prostu ma lepsze, jest, ma lepsze umiejętności, to niezbyt właśnie lubią takie da, grać z nimi dalej. Ja tak najbardziej rozumiem, po prostu po co ma się jakby bardziej przegrywać, skoro można wygrywać. Nie wiem, chyba tutaj nie zagram sobie więcej gierek. Też mnie kusi jakby, żeby jakby... No i myślę, tutaj jest dosyć fajna sytuacja. No ale tak bardziej mnie interesuje ninja, bo on tutaj ma już flash bomby, a one są mega dobre. One są mega dobre. Sabotage Sabley, Sildes, Sabotage Sabley. On też jest bardzo dobry. Double shot. O, to jest też bardzo dobre. Właśnie to myślę, że zbieramy na to. I tak to się żegnam.